Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Demka Twierdzy Krzyżowiec i w dzisiejszym odcinku posprawdzamy sobie to i owo. Jak widzicie, mamy już 44 minuty nagrania, znaczy nagrania. Jak widzicie, mamy już 44 minutę rozgrywki. Zameczek się rozbudował, mamy ekonomię, mamy produkcję broni, mamy jakieś podstawowe budynki gospodarcze, które napędzają naszą koniunkturę. I mamy jakąś linię obronną. Generalnie nie spieszę się w tej rozgrywce i zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Chciałem sprawdzić przede wszystkim, jakie są dostępne limity jednostek na tej mapie, jakie są dostępne nowe limity jednostek w tej grze, ponieważ nie wydaje mi się, żeby to było przez kogoś jeszcze testowane, a fajnie byłoby to w sumie sprawdzić i zobaczyć, czy coś się zmieniło w nowym krzyżowcu, czy limity dalej są takie, jakie były. Moja armia w tej chwili wynosi, słuchajcie, 176 jednostek. Oczywiście będzie się to wszystko rozrastało, także będą update'y na bieżąco. I zobaczymy, czy dalej będzie słychać ten głos trwogi, który oznajmia nam o tym, że armia niestety już zbliża się do limitu liczebności, czy też nie. Poza tym chciałem sprawdzić również odporność jednostek na ataki i współczynniki strachu i tym podobne, aczkolwiek do tego potrzebujemy tylko i wyłącznie wartownika, ponieważ on w dużej mierze posługuje się jednostkami europejskimi, które umożliwiają nam taki test. Tych dwóch gagatków niestety używa nowych jednostek, które są niemiarodajne względem starego krzyżowca. Tak więc zrobimy sobie porównanie gdzieś w tym miejscu. Nie mamy dostępu do wolnej budowy, nie mamy dostępu do wolnej kampanii, także zobaczymy, ile mniej więcej będą nasze jednostki w stanie wytrzymać bez współczynnika strachu, a ile ze współczynnikiem strachu. Chociaż zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to taki test miarodajny wykonać, bo no jednak ma już trochę tych kuszników na tych murach, także może być to nieco bolesne. No i co? Chciałem jeszcze sprawdzić, czy można burzyć takie budynki, które są na mapie, takie jak ten, ale niestety jest to poza naszym zasięgiem. Zobaczymy również, czy jednostka, którą zaznaczymy, jest w stanie w ogóle tam dojść, ale to jak już zajmiemy się tymi dwoma oponentami. I co jeszcze możemy sprawdzić? Jakie są rezultaty pozytywnego współczynnika strachu dla produkcji, czy dalej chodzą wszyscy do ogródków i sobie chillują. No i czy uzdrowiciel leczy również jednostki, czy też nie, to już mogę Wam powiedzieć, że nie. Uzdrowiciel w nowej twierdzy Krzyżowiec na razie przynajmniej nie leczy jednostek, czyli jest po prostu uzdrowicielem, który leczy choróbska w zamku, ewentualne plagi i tym podobne. Ogółem z takich rzeczy, które zauważyłem, no jest to wszystko na silniku twierdzy definitywnej edycji. Movement jednostek i tak dalej. Wielu osobom się nie podoba to, jak oni się poruszają, że jest to takie jakieś ociężałe i tym podobne. No ale jak przyspieszymy gierę, wygląda to bardzo podobnie do tego, co mieliśmy, co znaliśmy z Krzyżowca poprzedniego, ale słuchajcie, jest jeden mały myk. Zauważyłem, że zachowanie naszych jednostek jest identyczne jak w twierdzy, tej klasycznej, podstawowej twierdzy, z której silnik był implementowany do tego demka.
Mianowicie, jest delikatna różnica w ich pracy, szybkości ruchów i nawet obieraniu trajektoriów. W Krzyżowcu wszystko było bardzo dynamiczne, dużo, dużo szybciej się wszystko przemieszczało, poruszało, zmieniało, a w tej wersji gry mamy do czynienia z starym silnikiem, który no bądź co bądź jednak nie był aż tak idealny. Moim zdaniem był gorszy niż ten, który był w Krzyżowcu. Nie jest to jakaś duża różnica wydajności jednostek, owszem, aczkolwiek jest ta różnica wydajności jednostek, która jest dosyć kłopotliwa, bo jakby grając Krzyżowca jesteśmy przyzwyczajeni do tej dynamiki, którą ma Krzyżowiec, a mamy tutaj dynamikę jednostek i mieszkańców z definitywnej edycji, czyli z podstawowej twierdzy. No, jest to coś, na co ja zwróciłem uwagę. Nie wiem, czy któreś wprawione oko również zwróciło na to uwagę, aczkolwiek jest coś w tym. Nawet chociażby w produkcji łuków jest pewien myk. Oni się poruszają nieco wolniej niż ci, którzy byli w Krzyżowcu. Widać ten taki okraczny ruch tego łuczarza, który właśnie pobiera drewno ze składu, albo właśnie idzie po drewno. Oni się poruszają nieco inaczej niż w twierdzy Krzyżowiec. Tam zdecydowanie było to bardziej dynamiczne. A, mieliśmy również sprawdzić bugi, które są w grze. Czyli na przykład coś takiego jak to. Mamy 4 inżynierów i wyznaczamy jednego inżyniera do budowy wieży oblężniczej. Niech on sobie tam ją skonstruuje. Generalnie w Krzyżowcu klasycznym można było pod Ctrl 1 ustawić wieżę oblężniczą i ona była wtedy mobilna, jakby nie miała w środku jednostek. Także no, spory exploit. Jak widzicie, na wieżę możemy wepchnąć w dalszym ciągu więcej jednostek niż jest to możliwe. Wystarczy je wysłać w odpowiednim odstępie czasu i jest to jak najbardziej możliwe, czyli to upychanie jednostek na wieżyczkach dalej jakby funkcjonuje. Dobra, wieżyczka się już kończy budować. Tutaj jakieś ataki nam nie grożą raczej. Mamy tutaj całkiem sporo kuszników na froncie. 95 kuszników to jest bardzo duża ilość.
Urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Okej.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Dobra, czyli to nie działa.
Obsługi tego urządzenia
I jeszcze... Nie, dobra, myślałem, że inżyniera straciliśmy. Wrzucimy tutaj inżynierów.
wieża przygotowana do
Działa. Wyciągniemy inżynierów.
obsługi tego urządzenia.
Nie działa. No dobra, czyli mamy jakby jeden mit zweryfikowany, jeden, że tak to nazwę, bug, który był dosyć istotny i denerwujący dla niektórych graczy, został rozwiązany. To jest bardzo fajna sprawa, bardzo mnie to cieszy. Cieszy mnie to przede wszystkim dlatego, że Eliminacja jakichkolwiek exploitów z tej gry jest na pozytyw. Z tego tytułu, że po prostu usprawnia tą grę. Jest faktycznie coś poprawione, jest coś zmienione, co na dłuższą metę po prostu zmienia postrzeganie tej gry. Załóżmy, że jest osoba, która narzeka na to, że to jest odgrzewany kotlet, że ta gra się nie nadaje, że nie powinni tego robić, że to się nie sprzeda i tak dalej. Są tacy ludzie, zaufajcie mi, spotkałem takich w komentarzach nawet. I generalnie rzecz biorąc, jasne, mogą mieć taką opinię, mogą mieć takie zdanie na temat tej gry, ponieważ no, Firefly już któryś raz podchodzi do tego tematu w podobny sposób, no i tworzą te remake'i swoje. Aczkolwiek wydaje mi się, moi drodzy, że jest to delikatna przesada, mówiąc, że jest to odgrzewany kotlet. Jak widzicie sami, no mechanika w tej grze ulega zmianie i jest modyfikowana ta gra w całości. Jest ona robiona na nowym silniku od podstaw i są eliminowane powoli błędy takie jak chociażby ta wieża oblężnicza. Nie podoba mi się to, że dalej można tak dużo jednostek wrzucać na mury, ale jak sami dobrze wiecie, wszyscy z tego korzystaliśmy rzadziej lub częściej, więc wydaje mi się, że nikt raczej nie będzie na to mega mocno narzekać, chociaż wydaje mi się też, że Firefly powinno coś z tym zrobić, bo jest to dosyć spore ułatwienie. Zamiast budować czterech wieżyczek, żeby się wybronić, budujemy sobie jedną lub dwie, które są w stanie nas spokojnie wybronić przed największymi atakami, które nadchodzą z strony naszych oponentów. No i co? Tyle w goli wstępu i tego takiego ogólnego gadania, które na razie mam dla Was. Zbieramy armię i dopóki nie uzbieram w sumie limitu liczebności, jeżeli w ogóle taki osiągnę. Okej, wróciłem do Was, co prawda jeszcze nie osiągnęliśmy limitu populacji, ale sprawdziłbym jedną rzecz. Pauzowanie i odpauzowywanie sadów czy innych obiektów produkujących dla nas żywność, materiały i tak dalej. Mamy farmę chmielu, pauzujemy grę, usypiamy farmę, wznawiamy farmę, odpauzowujemy. No i niestety nie działa to, znaczy niestety, stety, bardzo dobrze, że to nie działa, tak powinno to wyglądać w sumie, czyż nie? Po prostu zwolniło nam pracownika i jakby nie wrzuciło go z powrotem, nie zdublowało jego stanowiska pracy podczas pauzy, także bardzo, bardzo fajnie, że tak to wygląda, bardzo fajnie, że gra w ten sposób zafunkcjonowała, zadziałała. No co, tylko się cieszyć. Kolejny exploit, który był dosyć denerwujący, który niósł za sobą wiele przykrości, że tak powiem, i niesprawiedliwości dla wielu graczy, został wyeliminowany. Także bardzo, bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. Lecimy dalej po populację. Jest to coś kluczowego, myślę, żeby sprawdzić ilość wojska, którą możemy finalnie osiągnąć. Mamy już prawie 500 jednostek, moi drodzy. To jest ogromna armia i mamy w tym momencie już 110 krzyżowców. Pikinierów mamy 104. Jazdy mamy 40, nawet 40 jazdy mamy, słuchajcie, to jest bardzo duża armia. Myślę, że spokojnie już by się nam limit załączył ze względu na jakość jednostek, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w sumie to w krzyżowcu jakość, siła jednostek była jednym z takich kluczowych elementów, który decydował o tym, jak duży limit jednostek możemy osiągnąć finalnie. Także wydaje mi się, że limit jednostek w tej chwili przynajmniej nie występuje, ale jeszcze chwilę poczekamy, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Spróbuję zrekrutować jak najwięcej armii, żeby mieć jakiś miarodajny rezultat dla Was do przedstawienia. A w międzyczasie mamy kolejny atak od wartownika. Ponad godzinę czasu już gram na tej mapce. Myślę, że spokojnie sobie poradzimy z tym atakiem. Mamy podwójną linię obronną. Możemy część kuszników również rzucić na te wieżyczki, które są tutaj w naszym zamku, żeby nieco lepiej się bronić. I mamy w tej chwili tutaj 11, 9 kuszników na tej wieżyczce. Także spokojnie możemy tam jeszcze ich dorzucić całe gromady. I co mnie bardzo irytuje, często jak mamy samą pikę na przykład w zbrojowni, to podświetla się nam już pikinier, jakby był dostępny do rekrutacji. Tak samo było w twierdzy definitywnej edycji. Nie wiem, czy nikt nie zwrócił Firefly na to uwagi i chyba napiszę to do nich w tikecie dzisiaj po tym nagrywaniu, że jest taki błąd, który po prostu wskazuje na to, że możemy zrekrutować jednostkę, mimo że nie możemy fizycznie tego zrobić. No armia nam się rozrasta, słuchajcie, myślę, że już mamy ponad 500 jednostek. 613 jednostek mamy. No, jak na mapę dla przynajmniej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dla 6 osób to jest bardzo duża armia już. Jak na mapę dla 6 osób, podkreślam. To jest już prawie 700 jednostek. Dobra, 617, no niech będzie. Okej, nie eliminuję wrogów celowo, żeby sprawdzić, czy jakiś limit występuje przy ich armiach, przy ich populacjach. Jeśli nie osiągniemy limitu, mając więcej niż 1000 jednostek, będzie to raczej jednoznaczne z tym, że limitu w tej chwili nie ma, a być może po prostu Firefly go nie wprowadziło. No ale jak mamy nowy silnik, słuchajcie, to dlaczego byśmy mieli mieć limity w sumie? Limity były po to, że po prostu tamten silnik starej gry nie był w stanie wydolić przy tak dużych ilościach jednostek, przy takiej dynamice gry. Mamy w tych czasach potężniejsze sprzęty, mamy lepsze silniki, na których się konstruuje gry, więc myślę, że jak najbardziej jest taka możliwość, żeby nie było limitów w krzyżowcu. Co byłoby naprawdę mega, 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 mega fajne. O, widzicie, jak pikinier się podświetlił. W tej chwili może nie mamy pancerzu, nie? Nie możemy go zrekrutować, nie mamy zbroi dla niego, ale się podświetla, jakbyśmy mogli go zrekrutować.
I w sumie tyczy się to chyba tylko i wyłącznie pikinierów, moi drodzy. Nie wiem, czy pikinier miał jakąś implementację od włócznika, że to jest z tego samego warsztatu i dlatego się podświetla, bo włócznik potrzebuje tylko jednej broni. Nie mam pojęcia, jest to jakiś problem w ich kodzie i jest to coś, co mogliby ogarnąć spokojnie. Wszystko by było dużo prostsze, gdybyśmy mieli obóz najemników, ale wiecie co? Ja myślę, że polecimy po prostu w mnichów. Gdzieś ich tutaj będziemy zbierać i w ten sposób będziemy mogli sobie sprawdzić ten limit populacji, posiadając różne rodzaje jednostek, co jest moim zdaniem też kluczowe. Mamy naprawdę drogie jednostki, silne jednostki, będziemy mieć sporo też z tych słabszych jednostek, co w sumie daje nam już jakieś podstawy do tego, żeby móc powiedzieć, że test jest miarodajny, bo armia jest zróżnicowana, mamy sporo silnych, sporo słabych jednostek, także względem krzyżowca jak najbardziej. No dobra, minęło trochę czasu, mamy 1375 jednostek i wydaje mi się, że limity w tej grze póki co przynajmniej nie istnieją, bo mamy trzech oponentów, którzy mają w pełni funkcjonujące zamki. No może ten dostaje nieco pod tak samo jak i ten, bo no jakby nie patrzeć te ich kusznikami i tak dalej. Ale zrobimy tak, słuchajcie, ja się pozbędę nomadów i damy się wartownikowi rozwinąć na maksa. No zobaczymy, co wykombinuje chłopaczyna w tym czasie i jak bardzo uda się nam również rozrosnąć do czasu jego eliminacji. W sumie jestem ciekaw, czy te limity faktycznie są takie duże, czy coś się zmieniło. No kurde, 1400 jednostek mamy. Dobra, weźmy, zgarnijmy, nie wiem, tylu tutaj, resztę na drugą stronę się wyślę i tyle. W sumie to nie ma inaczej jak zrobić tego eksperymentu, aniż jak spowolnić tempo gry do 40, co daje nam przepływ czasu jeden na jednakowy. Weźmiemy 40 jeźdźców i wyślemy ich po prostu na mord, gdzieś tu, w to miejsce i zobaczymy, ile czasu przetrwają na negatywnym, a ile na pozytywnym po prostu współczynniku strachu. Na pewno zwiększy się nam teraz produkcja wszystkich dóbr, także nieco to przyspieszy nam grę. A jeżeli chodzi o naszą armię, to mamy w tej chwili już ponad 2000 jednostek, 2200. Także spoko. Jazda, jazda. Dobra, jedźcie tam. Niektórzy są ranni, niektórzy nie. No ale negatywny współczynnik strachu to negatywny współczynnik strachu. Na pewno padną w miarę szybko, no.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Dobra, mniej więcej 41 minuta, mniej więcej tam razy drzwi.
Zapełniona, mój panie.
No, wytrzymali 50 sekund, plus minus. No, byli poobijani nieco wcześniej, także zdaję sobie z tego sprawę. No, ale nie bierzemy tego pod uwagę. Dobuduję sobie jeszcze kilku tych, żeby mieć już kolejne grupy gotowe. Powiedzmy, że minutę czasu ustali. Zobaczymy zaraz w kolejnym teście, jak to będzie wyglądało. No dobra, mam coś ciekawego. Nie pojawiają mi się kmiecie. Co świadczy tylko jednym. Osiągnęliśmy limit dla mapy populacji. Czyli teraz mamy limit populacji, nawet nie limit liczebności, to jest 2325 jednostek. Na takiej mapce myślę, że koło tysiaka byśmy w Starym Krzyżowcu mieli na spokojnie. Przy takiej konfiguracji. Zginęło dwóch kuszników, dlatego mamy dwóch kolejnych kmieci do rekrutacji. Zobaczcie, mamy 206 na 242. Żeby nie było, popularność jest na plus 2. Także zbieramy sobie teraz konnych, 80 całych mamy. Wysyłamy ich tutaj. I zburzymy teraz wszystkie budynki na negatywny współczynnik strachu. Dobra, lecimy pod zamek wartownika i zobaczymy, ile ustoją tym razem nasi rycerze bez jakiegokolwiek współczynnika strachu. No, myślę, że spokojnie dłużej wystoją niż poprzednim razem, no ale to jakby wyjdzie w praniu, nie? Zaczynam czas liczyć od momentu, kiedy ostatni koń przekroczy rzekę, bo oni są już obijani. No i dobra, 56. No powiem wam, że niespełna minutę wytrzymali, no jakby trochę gorzej, ale też walczyli trochę z pałkarzami, więc
Potrzeba nam broni.
podejrzewam, że to miało jakiś tam większy lub mniejszy wpływ na całą sytuację. Dobra, to teraz czas na pozytywny współczynnik strachu. Jest plus 5, a cała horda pewnie pracowników teraz rusza. Część z nich na pewno pójdzie tam odpoczywać, ale tak, browarnik idzie. No ona ma przerwę, idzie sobie tam odpoczywać. Dobra. Zgarniamy ostatnią 40 i lecimy tutaj. Zobaczmy, jaki będzie rezultat na współczynniku strachu pozytywnym. Podejrzewam, że jeśli nie wyskoczą jacyś pałkarze, to będzie podobnie. I liczymy czas oczywiście od momentu przekroczenia przez ostatniego konia rzeki.
53. No dobra, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem. Dwa konie już padły. Powiem wam tak, mam wrażenie, że na pozytywnym współczynniku strachu stali oni najkrócej. Ale żeby to zweryfikować, musiałbym znowu zburzyć to wszystko w cholerę. Dobra, mamy ostatnie podejście. Raz jeszcze wybudowałem rzeczy negatywne. Liczymy czas od przekroczenia przez nich rzeki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 32. No powiem wam szczerze, że chyba żadnej różnicy nie widzę. Ale ciekawą zależność zauważyłem. Mangonela nie atakowała naszych jeźdźców w ogóle. A jest to też kolejna rzecz, która jest tutaj z twierdzy definitywnej edycji. W pierwszej twierdzy mangonele były zbagowane, nie atakowały jednostek, no chyba że mieliśmy do czynienia z machinami oblężniczymi. I założę się, że jakbym tutaj podesłał machinę oblężniczą, to byśmy mieli zaraz jatkę. No w takiej sytuacji po prostu machina nas olała totalnie. Dobra, słuchajcie, mamy limit armii na 100% osiągnięty. Prześlimy jeszcze część naszych jednostek tam na front i zaatakujemy go ostatecznie, definitywnie, tak żeby zwieńczyć ten piękny odcinek. 50 paru tych mamy jeszcze, spoko. Paru kuszników jeszcze się nam tam zebrało. Fajnie, fajnie. Lecimy do ataku ostatecznego, nie ma co już tutaj robić. Możemy jeszcze sprawdzić teorię z machinami oblężniczymi, coś co Firefly powinno poprawić. Na pewno w Krzyżowcu atakowały te machiny obronne, machiny oblężnicze i wydaje mi się, że na tyle prób, co podejmowałem, to widziałem za każdym razem strzelające mangonele w kierunku moich jednostek, kiedy wieże oblężnicze były w pobliżu niej. Więc myślę, że i tak będzie też w tym przypadku. Dobra, jest nasza wieża oblężnicza. Podjedźmy nią, nie wiem, tu, w to miejsce. Zobaczmy, czy w ogóle dotrwa, czy dojedzie do tamtego punktu i zobaczmy, jak będzie zachowywać się mangonela w tym wypadku. Wieża, jak sami widzicie, jest powolna. Ilu mam tutaj kuszników? 480. Ach, zaznaczyło też i tamtych, dobra. 413, damy ich na kontrol 1. Wysyłam ich tutaj. No i wieża oblężnicza, zobaczcie. Nagle mangonela w jakiś ciekawy sposób ruszyła. No i rozwalili nam wieżę oblężniczą. No nic, trudno. Lecimy w takim razie jeźdźcami w to miejsce. Mnichów wyślemy jako sztuczny tłum. 600 paru dziesięciu pikinierów tak samo wysyłamy.
I wysyłamy też zbrojnych. Przebijemy się w tym miejscu przez mury. Jakoś to będzie. <laughs> On w ogóle ma jakieś niebieskie tutaj, słuchajcie, punkciki. Jestem ciekaw, co to jest, o co chodzi z tymi punkcikami niebieskimi. Czy to po prostu jest współczynnik szczęścia, czy nie wiem, czy jak jest się przy jakichś ruinach, to ma się taki po prostu współczynnik. Jakaś nowa mechanika, tak mi się wydaje, albo po prostu ten lord tak ma, nie? No i dobra, utukliśmy ostatniego. Fajna to była rozgrywka. Cieszę się, że udało mi się to zrobić i sprawdzić limity nowej twierdzy. Dostałem ranking prostak 2 godziny 44, 32 sekundy. Aczkolwiek no oficjalnie udało mi się zejść już poniżej 20 minut razem z Pawelosem, czyli Świstakiem. No 166 miejsce na świecie na pewno jest fajne, ale myślę, że dałoby radę to zrobić nawet jeszcze lepiej i postaram się to niebawem zrobić. Może na streamie, zobaczymy. Podsumowując to, co ta gra nowego wnosi, no to na pewno limity są zdecydowanie większe, przynajmniej w tym demku. Dalej są zaimplementowane niektóre rzeczy z krzyżowca, które no niekoniecznie powinny być zaimplementowane. Zaraz to im tam gdzieś stiketuję. Jeżeli chodzi o współczynnik strachu, na pewno na negatywnym współczynniku strachu jesteśmy, nasze jednostki mają debuff, ale czy ten debuff ma jakikolwiek wpływ? Wątpię. I jednostki giną jednakowo szybko, przynajmniej rycerze. Takie wrażenie odnoszę, może tam plus minus 5 sekund dłużej wystoją, jak mają pozytywny współczynnik strachu. No i wyeliminowali sporo exploitów, które gdzieś tam istniały i były uciążliwe w rozgrywce. No i dodatkowo jeszcze exploity z machinami oblężniczymi też raczej są już wyeliminowane. Także jest się czego cieszyć. Gra naprawdę została poprawiona. Wiele, wiele się zmieniło w tej grze. Myślę, że na lepsze. Tymczasem to tyle z mojej strony na dziś. Pamiętajcie o pierdołach pod filmem, jeśli się Wam to podobało. No i trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.